Cześć kochani!
Cześć!
Cześć! Ha, trochę inaczej, w odmienionym składzie. Witamy prosto z Barcelony, z samego centrum, samego serca. Przyjechałyśmy tutaj w odmienionym składzie, bo oprócz Karoli jest też z nami jej siostra Patrycja. Patrycja, pomachaj do kamery. Tak, <laughs> Patrycja jest tutaj bardzo ważną osobą, ponieważ jest tutaj tak szeroko pojętą asystentką. Przyjechała trochę, tak, trochę poasystować, trochę nam pomóc i miło spędzić z nami czas, więc bardzo się cieszę, że jest z nami. To jest taki dla mnie ważny vlog, w ogóle ważny wyjazd, ponieważ już niedługo pokażę Wam coś, nad czym pracowałam przez ostatnie miesiące i jest to dla mnie bardzo ważny projekt. Karola?
Mm.
Mm, tajemnicze mm.
Mm. Tajemniczy, ale mm.
<laughs> Więc tylko tyle, tak, tylko tyle powiemy. Niedługo się przekonacie, pokażę wszystko. Musimy już teraz w tym momencie lecieć na zdjęcia, ponieważ za chwilę będzie padać i znowu będzie padać i potem będzie chwila przerwy bez deszczu. Niestety ta pogoda nam tym razem nie wyszła, ale jak właśnie zacznie padać, to my Wam tutaj zaprezentujemy room tour, pokażemy pokój, bo jest naprawdę bardzo ładny hotel. H dziesięć w samym centrum jesteśmy, super jest. I pokażę kilka drobiazgów, które ze sobą zabrałam, które zazwyczaj zabieram na takie wyjazdy. No i co? I tyle. Subskrybujcie kanał, łapki w górę i lecimy!
Lecimy.
Proszę Karola, możesz komentować, możesz komentować. Tak to wygląda, kochani.
E, tak właśnie wygląda praca influencerek. E, nowa sukienka, trzeba pokazać. Ładne miejsce. Pokaż, Patty. No. Więc jak mamy ładne miejsce, to mamy przebierającą się influencerkę. <laughs> Każdy ją tutaj mógł zobaczyć dzisiaj w bieliźnie.
Jeszcze pasek. No cóż, tak to wygląda, kochani.
No.
Nie będziemy się oszukiwać. Wiecie, tutaj, tutaj mi jest wszystko jedno, tak? Nikt mnie nie zna. Mogę ten.
Wcale nie.
A nie, y, mieliśmy jedną sytuację. Ja oczywiście ubrana na tak zwaną, no nieważne jak, byłam źle ubrana, wszystko na siebie nałożyłam, żeby Patty biedna miała jak najmniej rzeczy do niesienia. I idę w tej kurtce, w ogóle wszystko z czapy. Na co pani, cześć, chciałam się tylko przywitać po polsku do nas. Także fame się zgadza, ale jak ta pani mnie zobaczyła, to nie wiem, co sobie pomyślała, no że wyrocznia modowa ze mnie żadna. Także tak, słuchajcie, już pozdrawiamy panią serdecznie, bo to było mega, mega miłe.
Ale pozdrawiamy panią.
Zawsze możecie do mnie podejść. Dobra, mamy to.
Ładnie.
Przejęłam na chwilę kamerę, żeby pokazać wam, jak my tutaj ogarniamy i Patty jest bardzo ważnym elementem naszej układanki, bo tutaj wszystko y, ubrania nam składa. Karola się po prostu nie chce pokazywać, dlatego też tutaj jej pomaga. No, macha, macha. E, takie są tak. Ja już jestem też przebrana, słuchajcie, w nowy outfitik i idziemy dalej focić.
Zapraszam na taki krótki room tour. Nie jest to jakiś wielki apartament, ale mamy całkiem naprawdę fajny pokój. Chcemy Wam go pokazać. Oczywiście zaczniemy od czego? Od łazienki, wiadomo, bo łazienkę mamy naprawdę taką instagramową.
Łazienki.
Patrzcie na to. Tada!
Cześć.
Jak to ładnie wygląda. Parę tam kosmetyków, niby na dwa dni, ale zawsze trzeba tam coś tam wziąć. Tak? Podoba mi się bardzo, bo powiem Wam szczerze, że zawsze jak jeżdżę do hoteli, to zawsze biorę ze sobą swój żel pod prysznic, szampon i jakieś tam inne kosmetyki, balsamy. A to jest pierwszy hotel, w którym mi bardzo pasuje, bo e, kosmetyki są Ritualsa. Więc od razu tak, pięknie pachną, więc in, inna jakość, naprawdę bardzo fajne.
I pięknie pachną.
Więc mamy taką dużą e, łazienkę, naprawdę dużą jak na standardy takie, prawda?
Nie, ta łazienka jest naprawdę bardzo, bardzo duża, bo tu jest bardzo duży prysznic.
Hotelowe. Tak, tak. Naprawdę super.
No i tutaj właśnie...
Dobrze, idziemy dalej, idziemy dalej. Pokazujemy, co dalej? A, pokazujemy naszą kolekcję butów, no bo jak kobiety jadą na dwa dni, e, przyznam szczerze, że mam dwie walizki po dwadzieścia ponad kilogramów, między innymi przez buty, bo wzięłyśmy, potrzebujemy bardzo do różnych sesji, ale najfajniejsze, które mi się teraz bardzo podobają i zakochałam się w tych, to jest nowa kolekcja Marcoshoes. E, ja z nimi już kiedyś współpracowałam i poprosiłam, żeby mi właśnie dali na wyjazd i te są piękne, naprawdę ładne.
Pokaż te czarne, bo te czarne to są moje top of top top.
Czarne, tak, takie sexy będą, będą pokazane. Karola bardzo ładne robiła zdjęcia, też botki, naprawdę fajne te buty, yy, udane. Idziemy dalej, tutaj śpię ja, tu śpię ja. Mamy kaweczkę. Lubię też właśnie jak w, hoteli, w hotelach jest możliwość zrobienia kawy czy herbaty, to jest bardzo ważne. No i tam łóżko Karoli i Patrycji, także całkiem spory ten, ten, ten metraż tutaj mamy.
No podobno dwadzieścia osiem metrów kwadratowych.
No, także naprawdę fajnie. Podoba nam się, bo jesteśmy w samym centrum, więc wszędzie blisko i to bardzo ułatwia y, życie przy zdjęciach. A teraz pokażę jeszcze, co zabieram zawsze ze sobą na wyjazd. Opaska na oczy, bo ja po prostu lepiej z taką opaską śpię. E, ta jest jedwabna, więc to jest bardzo przyjemne dla oczu. E, ja już nie mogę, roz-, nie rozstaję się w ogóle z tą szczotką, e, o której wspominałam i zobaczcie teraz, ta da da da, to są szczotki dziewczyn, Karoli i Patrycji, bo one też je bardzo lubią. No i to jest gadżet, który naprawdę się sprawdza. Też pokazywałyśmy.
I się sprawdza też w roli suszarki do włosów.
Suszarki też, tak, bo nam się dzisiaj zepsuła, więc użyliśmy tej, bo tam można wyjąć główkę i e, suszy fajnie. E, Co jeszcze zabieram? Zabieram ze sobą już zawsze, nie rozstaję się e, od roku, ten suplement diety, o którym wspominałam ostatnio, Este Synergy, na Instagramie i tutaj też wspominam, bo to jednak ta kuracja dużo daje mojej skórze, włosom, no i przede wszystkim paznokciom.
Ale ja właśnie, właśnie też chciałam zauważyć, że y, twoje paznokcie przeszły niesamowitą zmianę, bo ja pamiętam twoje paznokcie dwa lata temu Kiedy jeszcze nie używałaś kolagenu i to były naprawdę kiepskie paznokcie, a teraz właśnie nawet dzisiaj zwróciłam Suzy uwagę, że ma te paznokcie takie grube, mocne i naprawdę fajne.
Tak. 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 I to jest wszystko dzięki temu kolagenowi, bo ja nic innego nie zmieniłam w swojej diecie. Yy, oprócz kolagenu to jest kwas hialuronowy, witamina C, E, biotyna, cynk, więc właśnie na włosy, na paznokcie bardzo polecam. I to pokazywałam, ale pokażę jeszcze raz. To jest w formie takich, yy, już pokazuję, shotów, o, takich dwadzieścia pięć mililitrów i to się y, rozcieńcza z wodą i wypija. Smakuje bardzo neutralnie i ja to właśnie piję od roku. Może jakąś przerwę zrobię tam koło wakacji, ale na razie jeszcze suplementuję się, no bo y, prawda jest taka, że w pewnym wieku ta suplementacja jest potrzebna. Mm. No bo właśnie skóra nie ta, włosy nie te, a jednak te suplementy pomagają. Karola?
No jeszcze chciałam powiedzieć, że Suzy im starsza, tym lepiej wygląda, więc to na pewno zasługa.
<laughs> Tak, bo to jest... Też nie wiem właśnie skąd to się bierze, że parę lat temu to jakoś i byłam chudsza na tej buzi jakaś taka i ten makijaż inny.
<laughs> Tak, ale pamiętasz te zdjęcia, które znalazłam? <laughs>
Nie wspominajmy tych czasów, nie, nie, nie. Myślę o jakimś takim kompleksowym e, suplemencie, jeszcze bardziej kompleksowym, zobaczymy. W każdym razie na razie to mi wystarcza e, i to piję. Zostawiam kod rabatowy, bo to jest kontynuacja współpracy. Ja z Este na pewno jeszcze będę, będę, będę Wam pokazywać, bo e, super sprawa, bo działa i mam dla Was kod rabatowy, zostawiam pod vlogiem. Może ktoś chce skorzystać. Może to będzie taki dwa plus jeden, bo jak się zużyje tak naprawdę dwa opakowania, półtora opakowania, to wtedy widać dopiero pierwsze efekty. Także tak, ja polecam. No i co? I co jeszcze wzięłam takiego ważnego? No i oczywiście magazyny, bo ja muszę, wiecie, jak już jadę bez dziecka, no to jakiś magazyn do czytania biorę na spokojnie. Nie mam mama, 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 więc jest spokój. Karola?
I uwaga, to będzie coś śmiesznego.
I uwaga. Tak?
Wzięła swoje mleko do kawy.
<laughs> Tak, wzięłam też swoje mleko do kawy, takie skondensowane, bo nigdy nie ma w hotelu i zawsze muszę biegać po sklepach, a tutaj okazało się, że też było i wzięłam oczywiście zapas wieszaków, takich wiecie, do szafy, żeby porozwieszać ubrania. Okazuje się, że akurat w tym hotelu jest ich bardzo dużo, także y, zawsze mi to y, sprawdzało się właśnie te wieszaki i kawa, a tym razem wszystko jest na miejscu. Także dobra, to tyle, my lecimy dalej, bo, y, bo znowu przestało padać, więc lecimy na kolejne foty. No i tyle. Jesteśmy w jednym z najsłynniejszych i najważniejszych miejsc w Barcelonie, no bo kto nie kocha owoców, dobrego mięska, orzeszków i innych takich. Słuchajcie, tu jest przepięknie, jestem zachwycona, cudowne, chłoniemy te piękne zapachy, bo tutaj wszystko pięknie pachnie, od owoców poprzez, o, takie pyszności, zobaczcie, jak tu jest po prostu też słodko, kolorowo. Nagrywałyśmy tutaj materiał taki na potrzeby Instagrama, więc musicie wchodzić na Instagram, ale jest tutaj naprawdę uroczo. Na szczęście jesteśmy po śniadaniu, więc nie burczy brzucha.
Bo generalnie ty chodziłaś tu na śniadanie, bo tu jest rzeczywiście super.
No ja tu chodziłam na śniadanie. Tak.
Co ciekawe, i teraz musicie ocenić, czy dużo, czy mało. Kupiłam trzy pomarańcze, pięć euro zapłaciłam.
Nie, mniej.
pięć euro, cztery sześćdziesiąt pięć.
Trzy wyszło. A.
Pani dałam napiwek, bo była miła i pozwoliła nam focić swoje pomarańcze i owoce.
A.
E, także e, chyba najtaniej tu nie jest, natomiast jest to bardzo klimatyczne miejsce, gdzie trzeba zobaczyć, bo tu wszystkiego można, wiecie, popróbować, posmakować.
Nie, tu nie jest tanio, ale no jest to takie bardzo miejsce. I zobaczcie te truskawki.
E, pilnować trzeba tak. Zobaczcie, jakie wielkie truskawki, no to, to, to takie jakieś giganciory. Natomiast trzeba się trochę tu pilnować, mówili, e, że jednak e, tutaj kieszonkowcy i tak dalej.
Tak, trzeba pilnować rzeczy.
Także chodźcie, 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 chodźcie. No jest taki fajny klimat. O, teraz wchodzimy w zapachy owoców morza i ryby, tak?
W strefę rybną, tak. <laughs>
No Karola, no to jest po prostu wow. No, no nie mamy czasu na takie frykasy, musimy dalej, dalej. Oczywiście Karola, ty pomału z tą kamerą, bo ja to zawsze szybko.
No ja wiem, ja...
No i wiadomo, to co lubimy najbardziej, a lubimy bardzo, gambasy jakie wielkie, e, rybnie. No i też zapachowo od razu. Także tak. Ojej, ojej, po tej drugiej stronie Karola też musisz pokazać, bo zobacz, tam ryby mają oczy. Ryby mają oczy, wiecie, nie? Jestem absolutnie oczarowana tym miejscem, bo y, znajdziecie tu wszystko właśnie, oprócz y, ryb czy owoców, ale też właśnie tapasiki jakieś małe. No zresztą każdy, kto jest tam w Barcelonie, to tu jest.
Tak, teraz, o, wchodzimy teraz na strefę mięsną.
O i teraz trochę nóg mięsnych.
Ja bym chciała Suzy zrobić takie zdjęcie z taką nogą, ale Suzy się nie chce zgodzić. <laughs>
Tu są już takie małe tapasownie.
Tak, ten tutaj, ta restauracja jest bardzo dobra.
Bardzo nam się tu podoba.
I tą restaurację tu bardzo polecam ja od siebie.
Więc jak ja, tak, o proszę, Karola poleca. Więc jeżeli się wybieracie do Barcelony, pilnować się tutaj na tym targu, ale przyjść koniecznie, bo no, fajne zapachy, fajne miejsce, no tak bardzo lokalnie, bardzo miło. Coś bym zjadła, ale nie. Trzeba dbać o linię. Idziemy na zdjęcia.
Nie, już nie jemy.
Na razie nie jemy. Pada, ale my się nie poddajemy, walczymy. Ja, gwiazda cała na biało. Widzicie? Poszła w deszcz nagrywać. Dziś zostałam wzięta za przewodniczkę polską,
Makłowicz w podróży. <laughs>
między innymi. Ale ja nie narzekam, bawimy się świetnie, ponieważ takie piękne elementy tutaj wyłapujemy i o ile nie pomylę, a ze mną to jest różnie, jest to Most Biskupi.
Tak.
Bardzo piękne miejsce, tutaj bardzo tu jest uroczo. Karola tutaj wszystko pokazuje. Podoba nam się bardzo.
Ja pokazuję.
Patrzcie na to. Karola pokazuje.
Mury.
Mury, mury.
Trochę zieleni.
Tu jesteśmy w okolicach katedry.
Tak.
Eugenii?
Euleli.
Jak?
Eulelia. Eulelia, Eugelia, wiecie to, wiecie, wiecie.
Euleli. No.
Yy, no, no złapał nas ten deszcz, no nie ma co, no nie będziemy ukrywać, ale tak. Nagrywamy dalej.
Lecimy teraz do hotelu nagrywać dalej. Patty weszłaś w kadr.
Cóż za poświęcenie, pada, pada, nadal pada, ale musiałyśmy tutaj przyjść. Buziaczki, buziaczki, besosy. Tada, jak to wygląda? Każda, każda taka kafelka to jest jakaś miłość.
Tak.
Różne miłości. Piękne. Super to wygląda. No warto było tu przyjść, żeby to zobaczyć chociaż raz w życiu to taki, takie miejsce iść tak, mimo że pada.
No. Zmoknąć nieważne.
Należy nam się trochę grzechu na wieczór, ale to wygląda i słuchajcie, to jest świeżo zrobione. Mhm, i tu gorąca czekolada i zaraz będziemy maczały i będziemy konsumowały. Jej! I słuchajcie, testujemy dla Was na żywo i teraz wyrazy dźwiękonaśladowcze. Słuchajcie tego. Mm, mm, mm. Prawdziwa churrosownia, gdzie robią tylko churrosy. Mm. Szanowni Państwo, jakie to jest pyszne. Mm, bo ja tego nigdy nie jem, jak jestem w Hiszpanii, bo Marcel tego nie lubi, natomiast mój mąż nie je takich rzeczy. A proszę, z dziewczynami mam tutaj kompanki i możemy razem e, ładować kalorie.
Ale na plus to, że czekolada jest gorzka.
Ale halo, halo, kto dzisiaj zrobił dwadzieścia tysięcy kroków? No, to my, więc możemy. Hola, ¿qué tal? Drugi dzień w pięknej Barcelonie.
Cześć!
Moje poświęcenie, żeby zrobić ładne zdjęcie z całą Sagradą Familią. A teraz muszę tu zeskoczyć. No widzicie, wcale nie jest łatwe takie influencerskie życie. dziesięć stopni jest, a ja w krótkim rękawku, ale będziemy mieć ładne zdjęcie. Ehm, fascynujący dzień przed nami, bo zaczął się, słuchajcie, genialnie. Pakujemy się na zdjęcia siódma rano, a Karola mówi, dobra, tylko biorę jeszcze aparat. I wtedy, a gdzie jest aparat? Karola, słuchajcie, zostawiła aparat yy, na barze, na dole, w hotelu. Słuchajcie, z sercem na ramieniu leciałam po ten aparat, czy on będzie, przecież go nie będzie. Mówię, no nie, niemożliwe, na pewno go ukradli. Słuchajcie, był, czekał w recepcji na nas, no. Pół biedy, tam aparat, najważniejszy był materiał w środku.
Ale lecąc po aparat, Suzy nie wiedziała, że ja materiał w środku mam zgrany na drugiej karcie.
Bo Karola, widzicie, jest, prze, przewiduje takie rzeczy, że może po prostu aparat za kilkanaście tysięcy złotych zostawić w rece, ten, na barze. W każdym razie jest
No, byłyśmy tak zajęte robieniem sobie selfie.
selfie, tak, tak, nie róbcie za dużo selfie. Także ja się teraz ubieram, Karola wskakuje w swoją stylizację, ją ofotografuję i I dalej, i dalej, i dalej działamy. Także fajnie zaczął się dzień. Karoli jeszcze powiem, że burczy w brzuchu, mi również, bo my jesteśmy przed śniadaniem tutaj.
Jest ósma rano.
Mało bardzo ludzi przy Sagradzie, także ładnie sfotografowana. Karola jeszcze widok na Sagradę, dziękuję, ja się idę ubierać. Też możesz pokazać.
I zobaczcie, jest błękitne niebo.
Takie są realia.
A tutaj Suzy już siedzi.
A nie, muszę się przebrać zaraz.
<laughs>
Tu na tej ławce. No to to. No to startujemy ze śniadaniem. I Karola mówi, że bierze wszystko, żeby było różnorodnie.
Wszystko. Tak. Wszystko. Wszystko, wszystko.
E, dobrze, ja Wam już pokazuję, co tutaj mamy. Mega sprawa, bo ja od razu Wam to powiem teraz. Zamówiliśmy hotel nie przez Bookingi, tylko przez bezpośrednio stronę H dziesięć i dzięki temu dostaliśmy w prezencie śniadanie gratis. I w ogóle jakiś taki fajny rabat, także dlatego tam wzięliśmy. O, mój Marcel byłby tutaj zachwycony. Słodycze też są. Także jest w czym wybierać. No dobra, koniec filmowania, czas na jedzenie. I dotarłyśmy na śniadanie, ale to było trochę inaczej, bo najpierw poszłyśmy na zdjęcia, bo było słońce i teraz wpadłyśmy na śniadanie. Muszę mówić bardzo głośno, bo obok siedzą panowie Hiszpanie i mówią głośniej ode mnie, więc ja też, słowiańska krew, mogę być głośna.
Tak.
A teraz śniadanie pokazujemy. Śniadanie, które mamy w cenie noclegu, nie musiałyśmy w ogóle dopłacać, to jest mega w dechę. I mamy tutaj, proszę ja bardzo, ja, Karola mówi, ja biorę wszystko, ja biorę wszystko.
Wszystko.
Ja mówię, nie, nie, ja nie. A proszę, ja też sobie pozwoliłam na wiele. Zaszalałam. Mało tego, Patty też.
Patrycja. Też coś tu ma.
I mamy tutaj ciasteczka i jeszcze krosanciki. Zaraz będzie moja kaweczka, pani mi przyniesie.
Tak.
Także no słuchajcie, no tak, to ja mogę śniadaniować. I zamiast... O, muchas gracias.
For you, you want something?
No.
Coffee, tea? Coffee con leche?
A ja mam, słuchajcie, cappuccino. O, przyszedł pan, chyba nie wolno filmować. A jednak wolno filmować, zresztą nam, influencerkom, wolno więcej.
Nawet zdjęcia w hotelu. Już załatwiłyśmy.
I już sobie załatwiliśmy, że nawet zdjęcia możemy, bo to są fajne takie odjazdowa architektura w tym, architektura, duże słowo, no design taki fajny jest tutaj w tym hotelu.
<laughs> No, ładne meble.
Więc ładne meble. O, panowie są ciszej, mogę coś powiedzieć? I jeszcze chciałabym powiedzieć, że y, kończę już mówić, bo będę jadła. Bo słuchajcie, wszystko jest takie pyszne na tym ta- talerzu, wygląda. Więc mam nadzieję, że sok nie jest rozcieńczony wodą, no. Jest prawdziwy.
Bo to jest wyciskany, pani mówiła, że ten akurat co nam daje, to jest świeżo wyciskany.
O, dlatego taki pyszny. Dobra, także jemy.
I kolejna lokalizacja, przepiękne miejsce, park w samym centrum Barcelony. I zaczęła nam dopisywać pogoda, słońce mocno świeci, akurat na samą końcóweczkę jak wylatujemy, ale nie szkodzi. Stylóweczka, bo Was zawsze interesuje. Od czego? Od butów, proszę bardzo, to są te Marcoshoes, nowa kolekcja, takie do, takie do biegania. E, spodnie w stylu Mom's Jeans, bo Karola powiedziała, że powinnam takie sobie sprawić, więc mam Greenpoint. E, I moja marynarka z Massimo Dutti to ta nowa, którą pokazywałam. Trochę biżuterii, okulary te co zawsze. I idziemy coś tam jeszcze dofotografować. E, aha, no i w ogóle tu jesteśmy dlatego, że Karola sobie znalazła to miejsce, a potem w tym parku Julia Wieniawa miała kampanię dla marki Apart, ale Karola była
Ale ja byłam pierwsza, bo ja, ja to miejsce wysłałam Suzy już w październiku. <laughs>
już w październiku, dlatego my idziemy zobaczyć, gdzie tu będą ładne kadry, ale jest naprawdę pięknie, no popatrzcie. Mhm. Tam trochę złota. Tak, cudnie. Musiałyśmy zabrać Was na chwilę nad morze, ponieważ wyszło słońce, jest cudownie, cieplutko. Już ludzie się tutaj nawet opalają i
Yy, już nawet widać w kadrze, że się kąpią.
<laughs> U. I po prostu musicie złapać kilka kadrów stąd. Karola, hotel, do którego mnie zabierzesz niedługo.
Tam to ten.
To jest raz.
To ty mnie zabrałeś.
<laughs>
Tu są, e, tu są e, kąpiący się ludzie.
Tak. I tam są restauracyjki jakieś, nie wszystkie otwarte, ale są.
Tak, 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 tak.
I tutaj musicie zobaczyć, Karola pokazuje ćwiczących mężczyzn i panie są, tak, można sobie poćwiczyć.
Panie dołączyły.
To jest świetna sprawa, taka siłownia na, na zewnątrz. I tutaj pan, nie wiem, nie pokazuj może, że się pan goli. Klatę sobie, no nieważne, ale rybkę pokaż.
To. To jest rybka.
Jest i rybka, jest bardzo pięknie.
Tak.
Jak jest słońce, no to jednak inne życie.
To jest dokładnie.
Także przesyłamy trochę jodu.
I tych pięknych, odbijających się promieni słonecznych. Oj, Patrycja nawet weszła w kadr. <laughs> Tutaj.
Foczka odpoczywa. Kończy się nasza przygoda w Barcelonie. Było naprawdę cudownie i dzisiejszy słoneczny dzień dodał nam takiego powera. Było naprawdę fajnie. Karola, trzy rzeczy, które Ci się podobały w Barcelonie.
Hotel.
Hotel, no, plaża, churrosy, jedzonko, tapasiki i inne przyjemności.
Wszystko. Plaża. Jedzenie. Wszystko.
Będą piękne zdjęcia na Instagramie, więc musicie mnie śledzić.
Jeszcze musisz mnie zapytać o trzy przygody, które się zdarzyły w Barcelonie.
A tak, miałyśmy przygody, to prawda. Ja nie wiem, czy to już opowiadałam Wam, czy nie, bo moja pamięć jest bardzo krótka, ale pierwsza, pierwsza przygoda była taka, że Karola zostawiła na barze w naszym hotelu aparat i przypomniała sobie dopiero na drugi dzień rano.
Wydaje mi się, że nie. Aparat.
To była pierwsza przygoda. E, druga przygoda?
Eee...
Czyli e, pomylenie pokoju.
Pomylenie pokoju.
E, tak, pomyliłyśmy pokój i to tak koncertowo, y, podekscytowane. Ja oczywiście cała rozhulana i rozbawiona. Y, pomyliliśmy pokój i y, po prostu ka- karta nam nie działała. No i Karola jeszcze wzięła za klamkę. No i na to z tego pokoju pan uśmiechnięty, całkiem przystojny, mówi, e, co tam się dzieje?
Ale coś jeszcze dzisiaj się wydarzyło.
Dzisiaj też miałyśmy jakieś przygody. W każdym razie...
Tak, uciekałam przed kaczkami.
A.
<laughs>
Karola sobie ochlapała spodnie, siostrze ochlapała spodnie, bo kaczki nas chciały dziabać, to znaczy mnie dziobać. Także tak, większych przygód nie było. Nosi się cały czas maski wewnątrz, pilnują tego, noszą właściwie, ale już też się czuje takie drugie tchnienie, że ten czas masek się kończy. Widzicie, ja nawet tutaj zdjęłam na chwilę, chociaż na mnie już tam zerkają. Także subskrybujcie kanał, dziękujemy. Jeżeli chcecie takie vlogi z wyjazdu, bo planujemy nieśmiało kolejny, to łapki w górę. Pati, polecisz z nami jeszcze?
O, a za tobą chyba nasz samolot.
A nasz, tak, samolot już, także lecimy, dziękujemy, subskrybujemy. Mm, pa!
Pa!
Pa, pa.